To jest piękny jubileusz. 100 lat działalności chóru to naprawdę ten chór należy do jednych z najstarszych w regionie. Niewiele jest takich chórów, którzy może się poszczycić takim jubileuszem. A chór w ogóle powstawał podczas odzyskania niepodległości przez Polskę. Niestety pandemia nie pozwoliła w 2020 roku, żeby ta uroczystość się odbyła, więc ona się odbywa dzisiaj. Czyli można powiedzieć, że chór obchodzi już minął 101 lat swojej działalności, więc bardzo długo. Ten chór jest nie tylko propagatorem muzyki kaszubskiej, on śpiewa różnymi gatunkami, od folkloru, od muzyki patriotycznej, ale także patrzy na tą muzykę, która jest tutaj regionalna, ale też promuje wspaniale nasz region na zewnątrz. Uczestniczył w wielu festiwalach, w konkursach i zdobywał duże osiągnięcia. Jest też odznaczony przez ministra kultury srebrną i brązową odznaką. Także można powiedzieć, że ten chór ma swoje osiągnięcia, a także jest dowodem na to, że Wejherowo słynie z tradycji śpiewaczej, chóralnej, z czego my się bardzo cieszymy i życzymy członkom chóru i chórowi jeszcze wielu sukcesów. Wszystkiego najlepszego z okazji jubileuszu.
Zróbcie jeszcze trochę szumu, zróbcie. O. Gondoli z papieru popłyniemy tam. Nie pytaj mnie o drogę, ja drogę dobrze znam. Bez mapy, kompasu, drogę nam wyznaczą gwiazdy. Potem ci opowiem, jakie mają nazwy.
Dzisiaj jest szczególny dzień. Obchodzimy stulecie działalności chóru Harmonia z Wejherowa, który od lat uczestniczy w naszym życiu kulturalnym, w naszych wydarzeniach. I dzisiaj z wielką przyjemnością przyjechałem podziękować, pogratulować tego wielkiego sukcesu, uczestnicząc w tym wspaniałym wydarzeniu kulturalnym i koncercie, który dzisiaj był. Proszę przyjąć najlepsze życzenia i podziękowania za wasz wielkie, piękne dzieło, którym się dzielicie Z wszystkimi, dla których śpiewacie, bo gdyby nie ci, którzy was słuchają, pewnie nie byłoby po co. A macie wielu wielbicieli i zawsze jak zwykle, czy tędy jechała kareta moja mała, za to serdecznie dziękujemy. Dalej śpiewajcie i bądźcie z nami. Wszystkiego dobrego.
Jubileusz ten przygotowywaliśmy się do niego wcześniej, ale skubana pandemia zatrzymała wszystkie przygotowania, ograniczyła wszystkie możliwości. Dopiero w ostatnim czasie próbowaliśmy nadrobić i ćwiczyliśmy. Panowie są utarci w boju, ale no niestety niektórych rzeczy nie idzie przeskoczyć, jak przeskoczyć braku czasu. Jakoś spójnie doszliśmy do jubileuszu, dziękując Bogu za to, że dał nam się spotkać, bo przecież jeszcze do dzisiaj zagrożone było to, że będziemy mogli się spotkać w tak wielkim gronie tym, co mogli przyjść. Dziękujemy tym, co nie mogli przyjść, bo ich ta właśnie niedobra choroba zatrzymała w domach. Tym mówimy, że dotrzemy we filmie, w materiałach, między innymi dzięki waszej redakcji materiały przedstawimy. A co powiedzieć o jubileuszu? Ja cieszę się, że państwo, którzy to słuchali, okazali zadowolenie, a to jest dla nas bardzo, bardzo cenne.
W chórze bardzo ważną osobą jest dyrygent, ale myślę, że jeszcze więcej pracy ma prezes, który musi stworzyć organizacyjnie możliwość funkcjonowania tego zespołu i dlatego dzisiaj chcemy pana prezesa wyróżnić miniaturką Jakuba Wejhera, bo ten chór tworzy tę tradycję Wejherowa, więc to odznaczenie jest jak najbardziej ważne dla prezesa, ale i też mamy pewny prezent w postaci środków finansowych dla samego chóru, które na pewno im się przydadzą. Jest to nagroda w wysokości 10 tysięcy złotych.
Mąż zawsze coś wymyślił, żeby tylko pójść na próbę.
Próby tak.
Nieraz.
Właśnie, no powiedzmy, jak żona wytrzymuje? No tyle lat w chórze.
Znaczy no, trzeba się pogodzić z tym, bo no niestety no wiedziałam, w co się pcham, że tak powiem, ale czasami było dosyć, nie? Ciężko było.
Tak, tak. To są emocje i rzeczywiście dochodzi do ekstremy. Niekiedy chórzyści mają takie parcie do tych prób, takie poczucie obowiązku, że w domach czasami nawalą. Nie? Ja przede wszystkim obiecuję, że dalej będziemy kontynuować nasze spotkania w Słażewie, Kaszëbsczé Tónë nad Małym Morzem. Będziemy przyjeżdżać do gminy Puck jak zwykle na uroczystości, które tam się odbywają, bo jesteśmy związani i z miejscem urodzenia Antoniego Abrahama, i właśnie poprzez właśnie to miejsce z gminą Puck.
W takich chwilach jak dziś czuję z jednej strony spełnienie, z drugiej strony ma oczywiście świadomość, że do ideału jest jak zawsze, jak do horyzontu. Dużo pracy jeszcze, natomiast no nie będę ukrywał, wielką satysfakcję, że tych wszystkich współwykonawców, te podmioty wykonawcze dało się połączyć, że dało się to zrobić z sukcesem, z powszechnym zadowoleniem, z radością.